Hej, siemanko ludziska, tutaj Patcraft, a dzisiaj mamy mały filmik informacyjny, bo niektórzy z was wiedzieli, a niektórzy nie, więc teraz mam oficjalną dla was informację, że pojawię się na zlocie youtuberów w Krakowie 17, chociaż będę już tam od 15 do 20, więc może jeżeli tam mieszkacie, może znajdziecie mnie jakoś w mieście czy coś, bo sobie będę zwiedzał i tak dalej. Więc myślę, że to jest bardzo fajna rzecz, że tam będę, bo jest was już aż tyle, ponad 4,5 tysiąca i wciąż rośnie ta liczba, ale mnie interesuje, kto jest za tymi cyferkami w prawym górnym rogu mojego kanału, więc będzie bardzo fajnie was spotkać. I dzięki w ogóle, że jesteście. I co dla was przygotowałem jakby, to takie małe prezenciki, czy upominki, czy jakby to nazwać. Jak już tam będziecie, to możecie do mnie podejść i nie wiem, tam zagadać, powiedzieć siemka czy coś i wtedy wręczę wam takie fajne przypinki, które zamówiłem, jeszcze one nie przyszły. Będę robić taki vlog, mały update, żeby pokazać wam, jak one wyglądają, ale teraz widzicie, że są białe z takim logiem Patcraft Team i czarne. I ogólnie jest ich 50, czyli 25 każdej. I myślę, że będzie spoczko. Przypniecie sobie i będziemy wszyscy jednym teamem i będę też vlog z tego nagrywać wszystkiego, taka cała podróż. Tak jak robiłem to z Intel Extreme Masters, więc dla tych, którzy tam nie będą, będziecie mogli zobaczyć, jak to tam było, spędzić ze mną tak jakby ten czas, tylko przed ekranem. Więc będzie chyba spoczko. Będzie to mój pierwszy wyjazd sam, więc też będzie mały hardcore, ale myślę, że będzie całkiem fajnie, więc więcej informacji o tym całym zlocie, jeżeli jeszcze tego nie wiecie, macie w opisie do kanału Pingwina, filmiku z Rezim i tak dalej. Więc tak, to by było na tyle. Wszystkie informacje na dole. Powiedziałem o wszystkim, tak mi się wydaje. Okej, więc do zobaczenia. Trzymajcie się i pa pa! Cześć!